Witajcie, drodzy Państwo, na naszym kolejnym spotkaniu, w trakcie którego porozmawiamy sobie o sprzedaży.
Dzień dobry.
I tak miałem pomysł na szatański, żebyś tak po prostu nagle oddać pałeczkę, żebyś dokończył dzieła. Podejmujesz?
Dzień dobry, rozmawiamy sobie już kolejny dzień o cechach charakteru, o postawie, którą może mieć sobie sprzedawca. I żeśmy się zatrzymali przy temacie odwagi. A mianowicie, czy ta odwaga jest w ogóle wyuczalna, czy mamy ją w sposób naturalny, jaki był wpływ mamusi i tatusia na naszą odwagę. No i dzisiaj ten wątek kontynuujemy, bo dużo mówiliśmy o napełnionych zbiorniczkach albo nienapełnionych, które sprawiają, że trochę boję się wsiąść do autobusu, który podjechał, a potem przez całe życie żałuję, że nie wsiadłem.
A ja pozwolisz jeszcze, mój drogi przyjacielu, rozmówco, dyskutancie, że jednakowoż dopełnię pewnego formalnego dzieła i przedstawię cię i się. Otóż Krzysztof Rzepkowski, Dariusz Milczarek, a jesteśmy w studiu Sandlera, czyli oczywiście sobie rozmawiamy z pewnej znanej nam i uwielbianej perspektywy. Dobra, to jest tyle, bo to jest ważne, bo jednak przesiąkliśmy tym, trzeba to sobie jasno powiedzieć, ale znacznie bardziej przesiąkliśmy tą rozmową, którą mieliśmy wczoraj, bo cały czas podkreślam, że ta odwaga w sprzedaży, jakkolwiek byśmy na nią nie patrzyli, to ona jest ważna. Ja bym chciał, żebyśmy trochę do tej odwagi jeszcze się odnieśli, żebyśmy sobie ją trochę podefiniowali.
Mhm.
Bo tak, na pewno jeżeli chodzi o odwagę zagajania, bym powiedział, czyli tak naprawdę wykorzystywania pewnych okazji, no nie, no bo wiesz, idziesz, nawet możesz sobie iść, wiesz, w hali sklepowej jakiejś i nagle ktoś cię coś fajnego powie i myślisz, o, to ja, wygląda jak mój klient.
Tak.
Właściwie czemu miałbym się nie przedstawić, nie zagaić?
Tak.
Tak, no to jest okazja. O tym już potem pójdzie, go już nie ma. Te okazje są ważne. To jest raz. Mówiliśmy o podejmowaniu decyzji, prawda, że odwaga w ogóle wsiadania do samochodu, czy tam do autobusu, który odjeżdża, jest rzeczą istotną.
Mhm.
Dobra. Czy jakoś widzisz jeszcze taki obszar, który w tej odwadze jest szczególnie ważny?
Wiesz co, wydaje mi się, że taka odwaga do po prostu bycia wprost z ludźmi. Do zadawania trudnych pytań na przykład, nie? Czyli zobacz, że bardzo często w tej sprzedaży, czy w ogóle w relacjach międzyludzkich mamy takich dużo niedomówień, jakiegoś takiego kiślu komunikacyjnego, takiego szumu komunikacyjnego, że tak naprawdę ja nie wiem, o co ci chodzi, ty jakiś trochę sfochowany jesteś, niby mi mówisz, nie Krzysiek, wszystko w porządku, nie, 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 nic się nie stało, wiesz, jest okej, nie, luz.
Mały foszek, paproszek, no.
No, mały foszek, paproszek, więc mamy mnóstwo takich sytuacji, w których o ile jeszcze w sytuacji prywatnej to powiedzmy czasami łatwiej nam jest to wydobyć. Czyli, ej, no co ty mi tutaj, ktoś wchodzisz wkurzony, tak mówiąc delikatnie, to o co chodzi, stary, no, kawa na ławę. To w sytuacji prywatnej mi to jest no, powiedzmy łatwiej, ale w sytuacji zawodowej, kiedy kogoś, wiesz, na pan, par, per, pen, per pan sobie rozmawiamy i widzę tę osobę po raz pierwszy i ona mówi, nie, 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 wie pan co, to ogólnie my musimy to trochę przemyśleć.
Ja czuję, że tam jest coś nie tak, że tak naprawdę chyba nic z tego nie będzie. Jak gadam z handlowcami, to większość z nich wie, że kiedy klient mówi, nie wiem, zdzwonimy się, to w tym zdzwonimy się już jest formuła pożegnalna. Ludzie to wiedzą, ale w tym nic nie zrobią.
No nie, ale właśnie, tylko pytanie, ale zobacz, ale pytanie, czy to jest tak, nie wiedzą i nie robią, dlatego że, uwaga, nie mają odwagi, żeby zapytać, bo boją się, że ktoś powie, no tak, panie Darku, oczywiście, no przecież nie złapał pan sarkazmu po prostu, przecież do widzenia, prawda?
I z jednej strony, no.
Więc jakby nagle stanę w obliczu, to może lepiej nie wiedzieć, prawda? Czy też jest tak, że ja się w ogóle boję czasami zatrzymać i powiedzieć, halo kliencie, come on, chyba w tym, co pan mówi, troszkę nie do końca jest pan w prawdzie, prawda? No bo oczywiście mogę to różnie powiedzieć, ale jednak zwykle w takich sytuacjach to często oznacza, żebym sobie poszedł precz.
Wiesz co, myślę, że jedno i drugie, bo tak naprawdę po pierwsze boimy się odrzucenia i tu wracamy do odwagi, czyli ja wolę nie usłyszeć, a po drugie ja też wolę mieć w ogóle szczęśliwe uszy, dlatego że jako handlowiec, kiedy wrócę do domu, rozumiesz, w piątek wieczorem i mogę powiedzieć żonie, no słuchaj, tamci to tak powiedzieli, że to muszą przemyśleć, ale czuję, że coś z tego będzie. Tamci to tak już wstępnie myślę, że tak. Z tamtymi jestem na poniedziałek umówiony, podpisujemy. To ja rozumiem, że jestem w piątek bogatym człowiekiem.
Ale to jest bardziej kłamstwo niż brak odwagi. Nie uważasz, że to jest...
Słuchaj, nadzieja matką handlowców. Nadzieja matką handlowców, wiesz, ja wolę żyć nadzieją przez weekend, że jestem bogaty, niż czasami mieć nawet tą wiesz, no tak, to jest drugi aspekt tego, nie?
Ale to...
Tamten to był związany z odwagą, a tutaj ja po prostu czasami wolę nie wiedzieć, wolę oszukać samego siebie.
No tak, nie rozumiem. No dobrze, ale wiesz co, nie, bo mnie to akurat przekonuje. Ja jestem fanem wątku odwagi, dlatego cieszę się, że o tym mówisz, bo wydaje mi się, ja nawet bym powiedział, że odwaga w życiu, nie tylko w sprzedaży, ale ona w życiu jest kluczowa. Bo wydaje mi się, że ludzie po prostu boją się puścić, boją się różnych rzeczy zrobić. Jest dużo jest takich metafor trochę sportowych często w sprzedaży, no nie? Bo biznes, sport, jest parę takich ludzi z naszego środowiska, którzy się bardzo lubią tą metaforą jakoś posłużyć. Ja to w ogóle nie jestem jakoś szczególnie sportowy, żeby była jasność, ale jest jedna dyscyplina sportu, znaczy nie wiem jakby pochopnie, nie wiem zresztą co masz na myśli, no może nie będę tego wątku ciągnął, bo dojdę do mamusi i tatusia, prawda?
To widzimy to wszyscy zresztą.
Gdzieś tam, nie chciałem tego. Ale nie, wiesz, jest taka śmieszna dyscyplina, która w ogóle nie jest jakoś super widowiskowa może, ona się nazywa gimnastyka sportowa. Jest coś takiego jak kobiety, zwłaszcza to jest bardzo ładny, spektakularny taki element, jak są ćwiczenia na takich dwóch drążkach, prawda?
Mhm. Mhm.
I one najczęściej są jednym wyżej, drugi niżej. I teraz kiedyś taki trener właśnie takiej gimnastyki sportowej powiedział mi tak.
Tak.
Są takie dyscypliny sportu, które możesz trenować tak powolutku, je rozwijając, prawda? Czyli dodam jakiś element i jeszcze kolejny i się rozwijam. W skoku czy w pracy na drążku jest taki moment, który musisz się puścić.
Mhm.
Czyli jeżeli próbujesz być jeszcze na tym drążku, a już na innym drążku, to się najprawdopodobniej zrąbiesz na ziemię, bo zabraknie ci, uwaga, tej odwagi, żeby to zrobić naprawdę. No nie?
Mhm.
Bo, czyli po prostu czasami w życiu my się Ja lubię tą bardzo mi się podoba ten przykład, że właśnie ona może nie jest jakaś taka super popularna dyscyplina, ale dobrze pokazuje, są takie życiowe sytuacje, w których musisz się puścić.
Ale to powiem ci, że fantastycznie to jakby, że ten przykład wyciągnąłeś, tą metaforę, dlatego że zobacz, że większość, może nie większość, ale dużo ludzi w sprzedaży działa trochę na pół gwizdka. Gdzieś trochę jeszcze jestem na jakimś etacie, gdzieś jeszcze coś na...
Dwuzawodowcy, wielozawodowcy.
Dwuzawodowcy, tak, prawda? Bo cały czas mam ten lęk, że ja tu się nie sprawdzę. Ja się nigdy tego drążka nie puszczam. Co więcej, jeszcze moje przekonanie ugruntowują, tu wracamy do mamusi i tatusia, że ludzie mi cały czas mówią, gdzie ty dasz sobie radę? Gdzie ty będziesz na tym drążku, Darek, skakał? No weź, spójrz na siebie. Czy ty się na drążek nadajesz, człowieku? I ludzie po kolei, wiesz, przy każdej wigilii, przy każdych świętach tłuką i mówią w tym kraju, słuchaj, Darek, powiem ci, etat. Gdzie ty będziesz, człowieku, szedł teraz na prowizję? Smarż, zwariowałeś, zabrać ci podatki.
No tak, ale dobra, ale czy to powiedz mi, poczekaj, ale czy to oznacza według ciebie? No bo ta odwaga, wiesz, myślę, że ta skala tej odwagi u różnych ludzi jest gdzieś tam w różnych miejscach ułożona. Dla jeden tam w skali od 1 do 10, jeden może być w naturalny sposób 8 i to jest, wiesz, super, a drugi ma 3 i to już jest dużo. No nie, to jest może ten poziom jest jakoś tam, wiesz, wrodzony, ale myślę sobie, że jeżeli jednak staramy się trochę na tą odwagę później wpływać, to po pierwsze mamy gdzieś głęboką wiarę, że ona jest ważna, czyli że musimy przekraczać pewne bariery, że nie może być sytuacji takiej, wiesz, super komfortowo, ale z drugiej strony, cóż może być złego w dwuzawodowstwie też, tak? Przecież są też ludzie i myślę, że też na swojej drodze spotkałeś trochę handlowców, którzy w ramach, no, swojego działania jednak trochę dywersyfikują ryzyko. Czyli trochę zrobię na etacie w jakiejś sprawie, ale jednak przecież są takie biznesy, nie wiem, marketing wielopoziomowy jest dobrym przykładem, czasem ubezpieczenia są dobrym przykładem, że po prostu robię swoje trochę, ale powolutku nie puszczam się gwałtownie na tym drążku, albo robię takie malutkie skoki. Według ciebie to jest jakaś, to jest strach?
Wiesz co, nie, bo ja też, słuchaj, byłem wielozadaniowy i też robiłem dwie rzeczy naraz, nim tylko poszedłem w sprzedaż. Natomiast i nie mam jednoznacznej odpowiedzi, bo znam i takie przykłady, i takie przykłady, więc bycie takim, wiesz, zero-jedynkowym to chyba by tutaj było krzywdzące. Lubię taką inną metaforę, bo ty powiedziałeś o tej metaforze drążka, a ja mam taką metaforę, którą zaczerpnąłem od Tracy'ego, że na pytanie, kiedy w samolocie podają gorące posiłki? Dopiero jak samolot osiągnie wysokość przelotową. Większość ludzi zostaje na lotnisku, kiedy samolot tak kołuje. Kołujemy i tak się zastanawiam, gaz do dechy, no nie, no teraz to jeszcze trochę pada, to jutro może wcisnę. No zobaczymy, no bo nie, teraz jakoś się źle czuję, to lepiej gaz do dechy nie. I cały czas krążymy, ale samolot, żeby wystartował, jest taki moment, że ten gaz do dechy trzeba wcisnąć. Dopiero jak wciśniesz, to jest ten moment, kiedy w fotelach nas tak do tyłu bierze, to samolot startuje i 10 minut potem wjeżdżają ciepłe posiłki. A ludzie krążą po lotnisku i cały czas się dziwią, ej, gdzie są ciepłe posiłki? Hej, może byście chociaż dali batony, bo już tutaj się kręcimy pół roku na tym lotnisku.
Rozwalisz stół.
Wiesz, i cały czas gdzieś brakuje właśnie tej odwagi. I teraz pytanie, czy jeżeli ja jestem dwuzadaniowy, trzyzadaniowy, To czy ja jestem w stanie, nawet w tym marketingu, wiesz, wielopoziomowym, prawda, czy ja jestem w stanie faktycznie tak zasiać, tak szeroko trafić do ludzi, żeby zbudować sobie siatkę osób, która będzie dla mnie zarabiała.
I na tym musimy przerwać. Dokończymy sobie to pytanie na jutro. Na razie.
Dobra, widzimy się 9:09.